Studiowanie to nie tylko nauka. Na Uniwersytecie Szczecińskim poza nauką możesz zaangażować się również w działalność samorządu studenckiego. Samorząd studencki zajmuje się m.in. wsparciem oraz pomocą studentom. Zajmuje się również opiniowaniem programów studiów, a także kreowaniem życia studenckiego poprzez różnego typu wydarzenia oraz projekty. W samorządzie studenckim możesz poznać również wiele ciekawych i kreatywnych osób. Możesz poznać bliżej władze uczelni, a także zbierać nowe doświadczenie do swojego CV. Jeśli chcesz do nas dołączyć i wspólnie z nami kreować życie studenckie, już dziś zapraszam Cię na wybory, które odbędą się 26 października na Twoim wydziale. Warto tutaj również wspomnieć, że samorząd studencki poza wcześniej wspomnianymi inicjatywami prowadzi również komisje, które zajmują się różnymi obszarami, takimi jak promocja i social media, komunikacja, organizacja projekty, a także dydaktyka i prawo. Chciałabym, aby każdy z Was znalazł tam coś dla siebie i do nas dołączył. Zachęcam, do zobaczenia w październiku.